Dzisiaj odbywa się akcja honorowego krwiodawstwa organizowana przez Klub Służb Mundurowych w Pucku. Jest dosyć duże zainteresowanie, można powiedzieć, że nawet większe niż zwykle, ponad 40 osób chyba odda dzisiaj krew, a to jest rzeczą tutaj w naszym rejonie nadzwyczajną, bym powiedział, bo przeważnie oddaje 20 parę osób ze względu na to, że autokar przyjeżdża tylko na 4 godziny i praktycznie więcej nie może oddać. Tutaj panie się sprężyły, a kolega nasz <laughs> przewodniczący służb mundurowych, prezes klubu, zorganizował tyle osób, że to dosyć sprawnie idzie i bardzo ładnie zorganizowane. Poza tym powiedziałbym tutaj nasza restauracja, która sponsoruje kolegów z służb mundurowych, daje tam darmowe herbatki, jakieś kawki, coś. Ja tutaj przyjechałem do kolegów jako były przewodniczący Rady Rejonowej, a teraz obecnie okręgowej, żeby ich wspomóc, zobaczyć, jak się układa sytuacja w ich klubie, w ogóle w rejonie. No i mamy zamiar tutaj powołać nową Radę Rejonową, której no, wybierzemy jakiegoś przewodniczącego. Może nie dzisiaj, ale już wstępne takie rozmowy, żeby to była osoba odpowiedzialna, która poprowadzi krwiodawstwo w rejonie tutaj puckim w dalszym ciągu, żeby poszerzać kręgi honorowych dawców krwi i no jednak coś robić tutaj. Nie tylko, żeby to robili prezesi, ale ten przewodniczący ich wspomagał i zorganizował to w sposób jakiś tam, no taki zorganizowany, dobrze współpracujący i przede wszystkim działający nad poszerzaniem honorowego krwiodawstwa w szkołach, wśród młodzieży, bo obecnie no tutaj mamy za mną, co prawda stoi tam parę młodych osób, ale jednak jakby nie było, większość krwiodawców to są ludzie już w podeszłym wieku i pewnie niedługo będą musieli kończyć to oddawanie. A jeżeli nasza praca nie pójdzie w kierunku młodzieży, nie będziemy robili tego, co kiedyś było organizowane przede wszystkim w jednostkach wojskowych, w szkołach, no to po długim czasie możemy trochę się martwić tym, że jednak tej krwi będzie za mało. Oddam tutaj teraz koledze, prezesowi Klubu Służb Mundurowych mikrofon, coś powie.
Rzeczywiście, tak jak powiedział mój przedmówca, przewodniczący Rady Okręgowej HDK, pan Tadeusz Cyra, dzisiaj spotkaliśmy się przy restauracji Nordowi Mul, gdzie wraz z restauracją przygotowywaliśmy tą akcję.
Jest to akcja zorganizowana dla całego powiatu, również są osoby spoza powiatu. Mamy gości z klubu miejskiego w Gdyni, jest też z policyjnego klubu z Gdyni prezes. Także mamy bardzo dużą frekwencję. To nas bardzo cieszy. Myślę, że takie akcje, które tutaj restauracja pomogła nam zorganizować, przyczynią się do tego, że to krwiodawstwo będzie bardziej rozpowszechnione, dużo ludzi młodych zacznie brać udział w tych akcjach. Jest to też dzięki mediom, dzięki prasie, dzięki forom internetowym, gdzie właśnie rozpowszechniane są informacje o tym, że jest potrzebna krew, bo trzeba pamiętać o tym, że krew jest to jedyny lek, który po prostu człowiek nie wyprodukował sztucznie, żeby móc ratować życie i zdrowie ludzkie. Jedynym takim producentem tej krwi jest organizm ludzki i niestety nie mamy zamiennika, a wiadomo, że medycyna coraz bardziej idzie do przodu, lekarze potrafią przeszczepiać różne organy, potrafią leczyć, ale bez krwi niestety nie mogą wykonywać tych operacji, nie mogą tych zabiegów wykonywać, a to jest bardzo potrzebne i dlatego świadomość i rozpropagowanie tej idei honorowego krwiodawstwa, że ta krew ratuje życie i zdrowie ludzkie, jest bardzo potrzebna i ta akcja właśnie odzwierciedla to, że jednak można zorganizować, można tych młodych ludzi tutaj zwołać na taką akcję i oni rzeczywiście chcą pomagać. Klub Honorowych Dawców Krwi Służb Mundurowych organizuje co miesiąc zbiórkę krwi przy hospicjum, a raz do roku organizujemy właśnie tutaj w Celbowie. Wybraliśmy miesiąc czerwiec, dlatego że jest to miesiąc, w którym 14 czerwca obchodzimy Światowy Dzień Krwiodawcy i tutaj restauracja, chcąc uhonorować tych krwiodawców za ich bezinteresowne oddawanie krwi, za tą pomoc ludziom potrzebującym, chorym, po prostu też daje coś od siebie i tutaj oprócz tego, że standardowo krwiodawcy otrzymują czekolady, które mają uzupełnić potrzebne składniki, które znajdują się we krwi, to również restauracja tutaj ze swojego menu serwuje poczęstunek, żeby wzmocnić tych krwiodawców i jest to taki ukłon restauratorów tutaj w kierunku ludzi, którzy pomagają.
Dajecie krew?
Pierwszy raz.
Pierwszy. Powiedzcie mi, dlaczego Celbowo?
Tak się najbliżej.
Skąd jesteście?
Z Wacława.
Czyli Gnieżdże.
Ja się nie boję, ja lubię. Chciałabym to robić, tylko nie wiem, czy będę mogła dzisiaj oddać.
A koleżanka niech nam powie. Jakieś obawy?
Nie, nie, ja tylko się boję, żeby ode mnie wzięli, bo ja chcę komuś pomóc. Na przykład.
Raz dzisiaj.
Pierwszy raz? Jakieś obawy?
Nie, jeszcze nie chyba.
A koleżanka? Trochę się chyba boi, co?
Nie. Ona się stresuje przed kamerą.